Najgroźniejsze oznaki zawału serca mogą nie być tym, czego się spodziewasz. Większość osób czeka na ból w klatce piersiowej lub omdlenie, ale wtedy uszkodzenia już trwają. Prawdziwe sygnały ostrzegawcze mogą pojawić się wcześniej i łatwo je przeoczyć. Oto pięć ukrytych znaków, że serce może zmierzać ku niewydolności. jeden. Stałe zmęczenie, gdy serce słabo pompuje, spada dostarczanie tlenu i czujesz wyczerpanie nawet po dziesięciu godzinach snu. dwa. Problemy ze wzrokiem, zamglenie, podwójne widzenie lub krótkotrwała utrata wzroku mogą oznaczać zaburzenia przepływu krwi do mózgu. trzy. Duszność. Układ krążenia jest przeciążony, a płuca nie nadążają, więc łapiesz oddech nawet w spoczynku. cztery. Nagła dezorientacja lub zapominanie, gorszy przepływ krwi pogarsza pamięć, koncentrację i jasność myślenia. pięć. Osłabienie mięśni lub utrata równowagi. Jedna strona ciała może być ciężka, drętwa lub niezgrabna, bo sygnały z mózgu są zaburzone. Dlatego warto codziennie wspierać krążenie i zdrowie serca, poprawiać przepływ krwi, zmniejszać stres oksydacyjny, wspierać prawidłowe ciśnienie i równowagę minerałów. Jednym z najlepszych naturalnych rozwiązań jest czysty, laboratoryjnie badany shilajit. Spełnia wszystkie te kryteria. Wybierz wyłącznie sprawdzony shilajit. Link do rekomendowanego produktu znajdziesz w moim profilu.